W Polsce żyje prawie trzydzieści siedem milionów Polaków, z czego kilkanaście procent to prawdziwi Polacy. Od normalnych Polaków prawdziwi różnią się tym, że nienawidzą wszystkich cudzoziemców mieszkających w Polsce. Bez względu na to, czy są oni dobrzy, czy źli, czy pracują, czy się też obijają, bez względu na wszystko. Z cudzoziemców w tej chwili w Polsce najbardziej widoczne są Ukrainki, pracujące w sklepach, w szpitalach, sanatoriach, przychodniach zdrowia, przedszkolach, a także w bankach czy na poczcie. Spytajcie dowolnej z nich i jeśli nie wzbudzicie jej nieufności, to opowie wam o licznych aktach dyskryminacji, których doznała ze strony prawdziwych Polaków. Pracujące Ukrainki niczym nie różnią się od pracujących Polek, rozpoznać je można jedynie po niepodrabialnym śpiewnym akcencie. I to według prawdziwych Polaków wystarczy, by je dyskryminować, pomimo że ich mężowie i bracia giną na froncie, broniąc siebie i nas. Pociągnę trochę ten wątek ukraiński. Prawdziwi Polacy uważają, że nasi przodkowie żyją tu nad Wisłą od zawsze. Tymczasem to bzdura. tysiąc pięćset lat temu nasi siedemdziesiąt pięć razy pradziadkowie żyli bez wyjątku na terenie dzisiejszej Ukrainy. pięćset lat temu Polacy mieszkali już w Rzeczpospolitej, wtedy jednym z najpotężniejszych krajów świata. Oprócz Polaków i Litwinów żyli tu Ukraińcy, Białorusini i wiele innych narodów. To współzamieszkiwanie w jednym kraju nie wzbudzało jednak zachwytu Ukraińców i gdy w siedemnastym wieku przyszło im wybierać, czy żyć pod kuratelą Polski, którą znali, czy pod kuratelą Rosji, której nie znali, no to wybrali tę drugą opcję. To wzmocniło Rosję tak, że nieco ponad sto lat potem zlikwidowała Polskę. Można powiedzieć, że to sami Polacy dyskryminujący Ukraińców byli autorami rozbiorów Polski. Teraz prawdziwi Polacy są przeciwni dozbrajaniu Ukraińców walczących z Rosją za wolność naszą i waszą. Występują też przeciw związkom Polski z Unią Europejską. Obie te sprawy wywołują uśmiech błogości na mordach Rosjan. A ja mam nieodparte wrażenie déjà vu. Prawdziwi Polacy niestety tego nie zrozumieją, bo to po francusku.
Prawdziwi Polacy nominalnie są przeciwni Rosji. No ale co z tego, skoro mają rozumki uniemożliwiające im realną ocenę sytuacji, w wyniku czego działają na rzecz przeciwników Polski, w tym Rosji przede wszystkim. Nie jestem zwolennikiem spiskowej teorii dziejów, ale mam nieodparte wrażenie, że jakaś część prawdziwych Polaków jest opłacana przez Rosję, choć oczywiście nie ma o tym bladego pojęcia. Podobnie Rosjanie niby wystawili list gończy za Karolem Nawrockim, ale odetchnęli z ulgą po wyborze go na prezydenta. Lepszy taki prezydent niż jakiś mądrala. Normalni Polacy są zazwyczaj katolikami. Natomiast prawdziwi Polacy to obowiązkowo muszą wierzyć w boskość Jezusa i jego żydowskiego ojca Jahwe. Co może trochę dziwić, bo gdyby matka Jezusa przebywała dziś w Polsce, to europoseł Grzegorz Braun z radością rozbiłby jej na głowie chanukową świecę. Tak samo zresztą jak jej synowi Jezusowi. Zapewne jest w tym coś, czego nie rozumiem, bo umyka to jakoś mojej logice. No cóż, nie jestem prawdziwym Polakiem, a moja logika, jak widać, jest inna niż ich. Europa Zachodnia popełniła bez wątpienia błąd, wpuszczając wszystkich emigrantów jak leci. Chodziło o chroniczny brak rąk do pracy, bo Europejczycy chcieliby sobie świetnie żyć kosztem pracujących cudzoziemców, co dotąd się udawało. Reguła dotycząca emigrantów powinna być taka. Możesz sobie tu mieszkać, możesz robić co chcesz, wierzyć w swoich bogów, byleś nie zmuszał do niczego tubylców. I to się świetnie sprawdza w przypadku Chińczyków czy Wietnamczyków, dla których religia nie odgrywa żadnej życiowej roli. Wyznawcy Allaha, kiedy są rozproszeni, też nie stanowią problemu. Ale gdy ich liczba jest duża i gdy co gorsza mieszkają w wydzielonych enklawach, to zaczynają przenosić obyczaje ze swoich starych ojczyzn do nowych. Są przyzwyczajeni do tego, że długi nóż to jeden z argumentów w dyskusji, że społecznie akceptowalne jest stanie w licznej grupie na Champs-Élysées i agresywne zaczepianie dziewczyn bezwstydnie prezentujących swoje twarze. Religie, takie jak judaizm i większość innych, bronią się przed dostępem nowych wyznawców. Nie wystarczy, że wierzysz w Jahwe, twoja matka musi być Żydówką.
Z dużych religii tylko dwie, chrześcijaństwo i islam, zachęcały wszystkich jak leci do wiary w ich Boga i na dodatek mordowały niechcących zmienić swojej wiary. Chrześcijanie wymordowali z tego powodu miliony Indian, Afrykanów, Aborygenów i Arabów. Ale im przeszło. Natomiast Mahometanom nie przeszło. Na dodatek mordowanie innowierców jest zapisane w podstawach islamu. Taki wydawałby się nieistotny szczegół. Muzułmanin może mieć cztery żony. To bogaci mają po cztery żony, bo czemu nie? Ale to sprawia, że brakuje kobiet i trzech na czterech muzułmanów żyje bez żony i ślini się na widok każdej kobiety na ulicy. W dodatku islam obiecuje pobożnemu wyznawcy, który na przykład rozstrzelał autobus niewiernych licealistek, że po śmierci będzie miał do dyspozycji siedemdziesiąt dwie hurysy, którym, co bardzo istotne, będzie w ciągu nocy odrastała błona dziewicza. Hurra! Ta seksualna prohibicja ma czasami nieoczekiwane konsekwencje. Pamiętam, że kiedyś na plaży w Sharm el-Sheikh obserwowałem działalność dwóch rosyjskich prostytutek. Cieszyły się ogromnym powodzeniem wśród dwudziestoparoletnich muzułmanów i nie byłoby w tym może nic dziw-, nie byłoby w tym nic może dziwnego, gdyby nie to, że obie miały zdecydowanie dużo powyżej sześćdziesięciu lat. Może was to zdziwi, ale Allah i Jahwe to ta sama osoba, ten sam Bóg. Słowo Allah to zlepek dwóch, dwóch słów. Al i Lah. To pierwsze, to al, to rodzajnik określony taki jak the w języku angielskim. Allah to jakiś Bóg pisany małą literą. Wobec tego Allah to znaczy po prostu ten Bóg. Kiedyś w Egipcie strasznie się zdziwiłem, rozmawiając z egipskim chrześcijaninem, gdy odkryłem, że jego Bóg też nazywa się Allah. Po aramejsku, czyli w języku Jezusa, to the to nie jest al, tylko el. Pamiętacie, jak do Ojca zwracał się Jezus na krzyżu z pretensją, że ten go nie uratował? To było Eloi, Eloi, lamach sabachtami, czyli Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Po arabsku byłoby to Alloi, Alloi, czyli prawie Allahu, nie? Arabowie wierzą, tak jak Żydzi i chrześcijanie, że Bóg stworzył świat tak mniej więcej sześć tysięcy lat temu. Co jest o tyle ciekawe, że jedni i drudzy wiedzą ze szkoły, że dinozaury wyginęły sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, czyli sześćdziesiąt pięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące lat przed stworzeniem świata.
Arabowie, tak jak Żydzi i chrześcijanie, wierzą też w Adama, w Noego, w Abrahama i Jezusa. Ale tego ostatniego uznają za proroka, a nie Syna Bożego. Żydzi też uważają Jezusa za proroka, tyle że fałszywego, bo według proroctw Mesjasz miał wyzwolić Izraelitów z niewoli, a Jezus nie wyzwolił. Żydom nie ma się co dziwić, bo w ciągu kilkudziesięciu lat przed narodzeniem Jezusa i przez sto lat po jego śmierci liczni Mesjasze wyrastali w ziemi obiecanej jak grzyby po deszczu. Było ich kilkudziesięciu, a może nawet i ponad setka. Każdy z nich obiecywał, że tak jak Jezus, rychłe nadejście Królestwa Bożego, w którym Żydzi żyć będą w szczęściu i w dostatku. Niektórzy, jak Szymon Mag czy Bar Kochba, znani są z kart historii powszechnej w przeciwieństwie do Jezusa. Ten Bar Kochba był ostatnim Mesjaszem, wywołał kolejne powstanie przeciwko Rzymianom i tak ich tym wkurzył, że kazali wynosić się wszystkim Żydom z ziemi obiecanej i dlatego są oni do dziś tak rozproszeni po całym świecie. Do Abrahama wszystko w judaizmie i islamie szło tak samo. Potem Abraham w celach zarobkowych kazał swojej kilkunastoletniej żonie Sarze prostytuować się na dworze faraona. Nie wierzycie? To można łatwo sprawdzić. Księga Rodzaju, rozdział dwunasty, wiersz jedenasty i następne. Co, katecheta wam tego nie powiedział? Dziwne. Ci Egipcjanie tak naszpikowali Sarę środkami antykoncepcyjnymi, że pozostała bezpłodna aż do dziewięćdziesiątki. <clears throat> Gdyby Abraham umarł bez syna, to jego krewni daliby Sarze w łeb, rozdrapując jego znaczny majątek. Wobec tego mądra Sara podsunęła mężowi do łóżka swoją służącą Hagar i ta urodziła mu syna Izmaela. Ale kilka lat potem Sara sama zaszła jednak w ciążę i urodziła syna Izaaka. No ale to Izmael był jednak pierworodny. Trzeba więc było go razem z mamusią wygnać na pustynię. Tam, kiedy skończyła się im woda, Hagar ułożyła synka pod krzaczkiem, a sama odeszła na długość strzału z łuku, by nie słyszeć płaczu konającego synka. To wszystko, choć katecheta pewnie tego też wam nie powiedział, jest w Biblii. Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz czternasty i następne.
W końcu jednak Bóg zlitował się nad i ocalił Hagar i jej synka, a Arabowie do dziś wierzą, że ten Izmael jest praojcem wszystkich Arabów. Działo się to mniej więcej dwa tysiące lat przed Chrystusem. Potem nastąpiła według Arabów Dżahilija, czyli czasy ciemnoty, w czasie których to przez ponad dwa tysiące lat Arabowie wierzyli w tylu bogów, ilu się dało. I dopiero w sześćset dwudziestym drugim roku naszej ery Mahomet stworzył prawdziwą wiarę w Allaha, czyli islam. Za czasów Abrahama, przed nim i po nim, aż do Mojżesza, Żydzi też wierzyli, że jest mnóstwo innych bogów, ale tylko oni mają wyznawać tego jednego, jedynego. Pierwsze przykazanie Boże mówi: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nikt nie mówi, że ich nie ma, tylko że mają, niech sobie ich wyznają nie Żydzi. W nauce takie coś nazywa się monolatrią. My mamy swojego Boga, a inni niech sobie mają swoich. Imię Jahwe nie było znane przed Mojżeszem, dlatego to, że Biblia używa tego imienia od początku, od stworzenia świata, jest swego rodzaju nadużyciem. To dopiero Mojżesz zapytał Boga o to, jak on ma na imię, a ten powiedział, że Jahwe albo Jehowa, albo coś w tym rodzaju. W języku aramejskim, w którym to spisano, nie zaznacza się samogłosek, tylko spółgłoski, czyli to było J H W H. A pomiędzy te litery można sobie wstawiać jakieś samogłoski. Mogło to więc być zarówno Jahwe, jak i Jehowa. Na dodatek to J H W H znaczy po aramejsku jestem kim jestem. Gdybym ja dziś spytał kogoś, jak on ma na imię i ten by mi odpowiedział jestem kim jestem, to bym uznał, że powiedział mi delikatnie fuck off. No to dość oryginalne imię dla Boga. Na koniec może jeszcze kilka zabawnych historyjek związanych z cudzoziemcami w Polsce. To było ponad trzydzieści lat temu w ośrodku wczasowym niedaleko Szczytna. Graliśmy wieczorem w piłkę nożną, trzech dorosłych przeciwko czwórce chłopców od siedmiu do dwunastu lat. Trzeba było strasznie uważać, by przez nieuwagę nie znokautować któregoś z przeciwników. W jakimś momencie Adaś, aby uniknąć zderzenia, wywrócił się i jak potem się okazało, złamał sobie rękę. Dopóki utrzymywał w nocy odpowiedni poziom alkoholu we krwi, jakoś wytrzymywał, ale o siódmej rano jego żona obudziła mnie i mówi, że trzeba z Adasiem jechać do lekarza. W przychodni w Szczytnie było tyle ludzi, co w autobusie w godzinach szczytu. Ale w rejestracji powiedzieli nam, byśmy jednak przyszli za jakieś trzy godziny. Przyjechaliśmy za cztery godziny, a tam pusto. Kobieta w rejestracji zobaczyła nas i mówi, że pan doktor już na nas czeka.
Poszliśmy pod gabinet, Adaś otworzył drzwi, wszedł, a za nim jego żona. Ale ona, wchodząc w drzwiach, odwróciła się do nas i mówi: ale to jest Murzyn. Usłyszał to przechodzący obok rolnik i mówi: Murzyn to Murzyn, ale doskonały lekarz. Pracowałem kiedyś jako taksówkarz. Wsiadło mi dwóch młodych i kazali się zawieźć do akademika S G G W. Tak mimochodem to zauważę, że to S G G W po angielsku to jest S G G W. Pierwszy raz, gdy to usłyszałem, myślałem, że chodzi o jakiś nocny klub o tak ekstrawaganckiej nazwie. Tamtych dwóch Polaków, yy, dwóch pasażerów to byli jednak Polacy i opowiedzieli, że niedawno dokwaterowali im trzeciego lokatora do pokoju w akademiku. Murzyna z Nigerii. Słowa nie umiał po polsku, ale był chętny i już nawet zapisał się na naukę polskiego, ale na razie niech oni go nauczą takich niezbędnych wyrażeń jak dzień dobry, proszę, dziękuję, przepraszam. I to go nauczyli, ale nauczyli go też, że gdyby ktoś przyszedł do nich, ani ich by nie było w pokoju, to Murzyn miał stanąć w drzwiach i powiedzieć: państwa nie ma w domu, może coś przekazać. Gdyby tę historyjkę usłyszał dziś jakiś Europejczyk czy Amerykanin, to uznałby to za karygodną dyskryminację. Natomiast gdyby zamiast Murzyna był to Anglik, Niemiec, Francuz czy Hiszpan, no to wszystko byłoby okej, a nawet byłoby to śmieszne. Ale jak się starzeję, coraz bardziej nie rozumiem tego świata. Za czasów mojej młodości słowo murzyn nie miało pejoratywnego znaczenia, a murzynek Bambo brzmiało wręcz sympatycznie. Przynajmniej ja tak to odczuwałem. Ale czasy, jak widać, się zmieniają. Świat robi się globalną wioską i dziś nawet w Polsce lepiej nie używać słowa murzyn, by się nie narażać o oskarżenie o ksenofobię. Pracowałem kiedyś u Amerykanina zakładającego tu firmę. W ramach relaksu pojechaliśmy nad morze i tam na plaży zobaczył on nagie dwuletnie dziecko. Strasznie się zdziwił, że nikt nie reaguje, bo w Ameryce natychmiast zjawiłaby się tu policja i aresztowała rodziców. Ten Amerykanin nazywał się i wyglądał jak Japończyk, ale był czystej krwi Amerykaninem i nawet nie znał japońskiego. Na imię miał Donald. Geny miał jednak japońskie. Dwie setki wódki wystarczało, by nie wiedział, co się dzieje, a poza tym w jego diecie nie występowały owoce, a z warzyw jadał jedynie frytki. Zatrudniał mnie na stanowisku, jak to mówił, babysittera, czyli kogoś w rodzaju jego niańki. Przeważnie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nic dziwnego, że jadaliśmy razem, trzy razy dziennie K F C. Ja to wytrzymywałem z trudem. Na przykład rano odczuwałem nieznośne pieczenie podczas siedzenia na sedesie.
Któregoś ranka jechaliśmy do Gdańska i nie było po drodze żadnego K F C. Wstąpiliśmy więc do jakiegoś zajazdu, a tam, mimo wczesnej pory, Donald zobaczył na talerzu jakiegoś gościa golonkę. Strasznie mu się spodobała i zamówił ją na śniadanie. A jak spróbował, to spodobała mu się jeszcze bardziej. Kiedy wieczorem wracaliśmy do domu, powiedział: wiesz, tam w Gdańsku w tym hotelu golonka nie była tak dobra jak w tym tutaj porannym zajeździe. Może wstąpmy tu znowu. Potem kiedyś pracowaliśmy u niego w domu, w jakiejś chwili powiedział, bym poszedł do lodówki i przyniósł nam po piwie. Otworzyłem lodówkę, tam na drzwiach były piwa, a po drugiej stronie na wszystkich półkach były golonka, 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 golonka i jeszcze raz golonka. Donald zakochał się kiedyś w Natalii. Ona była Ukrainką, jeśli chodzi o urodę, nic jej nie dało się zarzucić. Koczowała gdzieś pracując na stadionie, a on był wielki pan, zarabiał siedem tysięcy dolarów miesięcznie. I chciał ją choćby na próbę zabrać do Kalifornii, gdzie mieszkał. Ale ona go nie chciała. Pewną przeszkodą była bez wątpienia bariera językowa. Ona mówiła jedynie po polsku, ukraińsku i rosyjsku, a on w każdym języku, pod warunkiem, że to był angielski. Postanowił więc uzupełnić braki i nauczyć się polskiego. Ja w życiu przez wiele lat udzielałem korepetycji, ale tak niezdolnego ucznia to nigdy nie miałem. Prowadziło to do różnych lapsusów, no może nie takich jak prezydent Duda, który do mikrofonów słuchanych na całym świecie powiedział Kamali Harris, że przyjaciel w potrzebie to przyjaciel w kutasie. Moja żona kiedyś z kolei chciała usatysfakcjonować Greka, który nam przywiózł uzo, i chciała powiedzieć, że jest ono bardzo dobre do ochłody. Powinna powiedzieć, że udo, uzo is good for cooling down. Ale to cooling gdzieś jej się zapodziało i wyszło, że uzo jest bardzo dobre dla downów. Kiedyś siedzieliśmy z Donaldem na jakimś oficjalnym przyjęciu i obsługiwała nas nieco podobna do Natalii kelnerka. Kiedy do nas podeszła, powiedział jej: jesteś piękny. Efekt był taki, że zaczęła nas obsługiwać jej koleżanka. Innym razem w ramach nauki polskiego skończyliśmy jakąś czytankę, przerobiliśmy tytuł następnej Janek choruje. A potem był weekend, podczas którego Donalda zaczęło boleć gardło. Wymyślił, że pójdzie do apteki, złapie się za gardło i powie: ja choruję. No i na logikę to powinno wystarczyć, ale nie wystarczyło, bo jak przyszła jego kolej, to złapał się za gardło i powiedział: ja szoruję. Doczekał się jedynie wzruszenia ramion farmaceutki.
Kiedy miałem dwadzieścia lat, poznałem Murzyna, który mówił po polsku w sposób niedościgły dla prawdziwych Polaków. Akcent miał dziwny, ale żadnych błędów, absolutnie żadnych. Rozmawialiśmy na temat polskiego, który był dla niego dziewiątym poznanym językiem. Parę rzeczy zapamiętałem. Na przykład przyszło troje ludzi, jest okej, nie? Tylko że troje ludzi to liczba mnoga, a przyszło, no to pojedyncza. Ludzi to podmiot, a ewidentnie to jest dopełniacz kogo czego ludzi. A podmiot to powinien chyba być w mianowniku, nie? Poza tym we wszystkich językach świata jeden to liczba pojedyncza, a dwa i wszystkie następne to taka sama liczba mnoga. A w języku polskim dwa to liczba mnoga taka sama jak trzy czy cztery, ale już całkiem inna niż pięć. W polskim pięć to zdecydowanie inna liczba mnoga niż cztery. Podam parę przykładów. Jeden but, dwa buty, cztery buty, ale pięć butów. Jeden ptak, dwa ptaki, trzy ptaki, cztery ptaki, ale pięć ptaków. Jeden stół, dwa stoły, ale pięć stołów. Tak sobie myślę, że to fajnie, że nie jestem prawdziwym Polakiem, bo gdybym był, to bym pewnie nigdy nie spotkał żółtoskórego Donalda, ani czarnoskórego poligloty, którego imienia nawet nie pamiętam.